Słuchasz nagrania pod tytułem Za zamkniętymi drzwiami. Ludzki umysł przechowuje wiele obrazów, brzmień dźwięków czy nawet zapachów. Ludzką pamięć z powodzeniem możesz porównać do twardego dysku komputera, na którym w wyniku procesów zapisane zostały jakieś dane. Masz różne wspomnienia, takie po przywołaniu których pojawia się uśmiech na twarzy, takie, które gdy się pojawią, powodują szybsze bicie serca i stan ogólnego pobudzenia. Są też takie, które wywołują dyskomfort psychiczny, żal, rozdrażnienie, wstyd. Na pewno nieraz zadajesz sobie pytanie, jak zapomnieć, jak nie pamiętać tego zdarzenia, chwil, jak... W komputerze jest to proste, przeciągasz pliki do kosza, następnie klikasz opróżnij kosz i po sprawie. Jak to zrobić z ludzką pamięcią? Posłuchaj. Z pomocą przychodzi pewna znana technika stosowana z powodzeniem w psychologii i psychiatrii. Nazywa się celowa amnezja. W stosowaniu jest bardzo prosta. Wymaga jedynie z twojej strony zaangażowania wyobraźni, wprowadzenia ciała i umysłu w ogólny stan relaksu i odprężenia. Gotów? To do dzieła. Połóż się wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem i zamknij oczy. Aby rozluźnić swoje ciało i uspokoić myśli, zastosujesz technikę liczenia oddechów. Policzysz od 120 w dół, a każda malejąca liczba niech stanie się twoim kolejnym oddechem. Ja wracam za 3 minuty i zabiorę cię dalej i głębiej do pewnego archiwum, gdzie 120, 119, 118, 117, 116, 115, 114, 113, 112, 111, 110.
Spójrz. Stoisz na początku długiego korytarza. Z wyglądu korytarz ten przypomina długi hol w jakimś biurowcu. Jesteś w swoim archiwum wspomnień. Za chwilę pójdziemy jeszcze dalej, ale nim to się stanie, odwróć się i zamknij na klucz drzwi wejściowe. Znajdują się za tobą. Zrób to teraz.
Doskonale. Po obu stronach korytarza znajdują się drzwi. Na każdych z nich znajduje się tabliczka opisująca jakiś etap twojego życia. Dzieciństwo, przedszkole, szkoła podstawowa, średnia i tak dalej. Pójdź teraz korytarzem. Odnajdź drzwi z tabliczką odpowiadającą etapowi, z którego chcesz usunąć wspomnienie. Ruszaj. Stań przed wybranymi drzwiami. Naciśnij klamkę i wejdź do pokoju. Następnie zamknij za sobą drzwi. Spójrz dookoła. Znajdują się regały pełne biurowych teczek, segregatorów, skoroszytów. Na każdym z regałów widnieje tabliczka, na której napisano rok, z którego pochodzi dane zdarzenie. Odszukaj teczkę, segregator, skoroszyt, który zawiera wspomnienie, które chcesz usunąć. Każda z nich jest bardzo wyraźnie podpisana, więc odnajdziesz ją bez najmniejszego problemu. Trzymasz w ręku teczkę ze wspomnieniem lub wspomnieniami, jakie chcesz usunąć. Upewnij się, czy to ta teczka. Zajrzyj do środka. Mogą w niej być fotografie, zapiski przedstawiające owe wspomnienie. Sprawdź to. Spójrz. W prawym kącie pokoju stoi niszczarka do dokumentów. Podejdź do niej. Następnie wyciągaj z teczki kolejne kartki, zapiski i zdjęcia. Jedna po drugiej i niszcz je w niszczarce. Niech przemieli, zniszczy, usunie to wspomnienie. Nie miej żadnych obiekcji, nawet jak znajdziesz jakieś zdjęcie postaci lub zdarzenia, które mimo wszystko darzysz sentymentem, nie miej skrupułów. Niszcz.
Wspaniale. Noże niszczarki z twojego wspomnienia zostawiły papierową sieczkę. Ale jakaś wprawna ręka mogłaby je odtworzyć. Na to też jest sposób. Na regale po prawej stronie leżą zapałki. Weź je z półki. Następnie papierową sieczkę z niszczarki przesyp do metalowego kosza stojącego w lewym rogu pokoju. Doskonale. Pozostało ci jedynie spalić pozostałości po wspomnieniu. Z popiołu nikt i nic nie będzie w stanie odtworzyć tego wspomnienia. A więc podpalaj.
Ogień strawił papier, a wraz z nim w popiół obróciło się niechciane wspomnienie. Gratulacje. Teraz powrócimy do rzeczywistości. Posłuchaj, jeśli kiedykolwiek zechcesz pozbyć się jakiegoś wspomnienia, po prostu wróć tu ze mną. Zmodyfikuj archiwum, pobaw się niszczarką i puść z dymem pozostałości wspomnienia. To działa. Za każdym razem. Ja policzę teraz od 1 do 5. Każda liczba to uczucie wychodzenia z transu. Gdy usłyszysz liczbę 5, nie otwieraj oczu. Poleż chwilę i podziękuj sobie za tą podróż. 1. Czujesz, jak delikatnie powraca świadomość ciała. 2. Jeszcze wyżej. 3. Bardzo wysoko do góry. 4. Jeszcze wyżej. 5. Jesteś tu i teraz, lecz nie otwieraj jeszcze oczu. Poleż chwilę i oddychaj głęboko. Złe wspomnienie z archiwum wspomnień zostało usunięte, spalone. Nie powróci już. A jeśli nawet tak by się zdarzyło, zawsze możesz to nagranie włączyć od początku. Do usłyszenia jutro.